Brawa!
Kochani, przede wszystkim, czego bym nie powiedziała, nie jest to w stanie oddać tego, co w tej chwili czuję. Każde słowa, które cisną mi się na usta, nie odzwierciedlają tego, co mam w duszy. Ja po prostu wam z całego serca dziękuję. Dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję, że wspólnie tworzymy miasto, jakim jest Łódź. Dziękuję wam, że wszyscy razem stoimy murem za naszym miastem, bo nasze miasto to nasza mała ojczyzna, o którą będziemy walczyć i o którą musimy walczyć. Chcemy żyć w normalnym, pięknym mieście. Robię wszystko, żeby te marzenia, mniejsze, większe, powoli się spełniały. Nie wszystko czyni się naraz, bo nie mam takiej mocy stwórczej, ale myślę, że wzmocniona wami, wzmocniona waszą energią, żarem serc, który płynie, który dzięki setkom uścisków miałam dzisiaj przyjemność poznać naocznie. Tak naprawdę to wszystko mobilizuje mnie do jednego, żeby pracować jeszcze więcej dla was, bo to jest dla mnie kolejne olbrzymie wyzwanie. Uwierzyliście w Łódź, teraz uwierzyliście we mnie i pokazujecie to. I to jest dla mnie najważniejsze i największe doświadczenie, jakiego miałam przyjemność przez te ostatnie lata doświadczyć. Warto być, jak mówił mój guru i osoba, którą kocham, Władysław Bartoszewski. Warto być przyzwoitym. Ja... Ja...
Dziękujemy! Dziękujemy!